Do Was tutaj odzywam, bo jestem z Reksiem na spacerze. O, słuchajcie, jest taka fajna pogoda, tak, tak jest przyjemnie, bo trochę słońce świeci, troszeczkę wieje, ale jest bardzo, bardzo fajnie. I ja dzisiaj yy, <laughs> wyszłam z domu na dłużej troszkę. Powiem Wam, że mm, ostatnio się, no miałam gorszy czas, nie nagrywałam nic, dlatego że, no wiecie jak to jest, jak troszeczkę się gorzej człowiek czuje, to nie zawsze jest ochota. E, siły przede wszystkim, bo to wiadomo, ale też później jak troszeczkę było em, lepiej, em, no to musiałam poogarniać takie sprawy bieżące. Miałam <laughs> trochę Armagedon, bo e, czekałam na kuriera. E, wysłałam paczkę i słuchajcie, mm, musiałam sobie druknąć etykietę. Zawsze drukowałam w takim punkcie, em, no w jednym takim punkcie u pana po prostu w sklepie, e, gdzie, gdzie zawsze to było otwarte i wszystko było ekstra szybko i sprawnie. A tu niestety się okazało, że tego punktu już nie ma i jest zamknięty. Ech, więc takie było moje zdziwko, e, niemiłe. I od ósmej rano do dziewiątej chodziłam i szukałam i sprawdzałam, gdzie mogę wydrukować cokolwiek. Ale okazało się, że w sumie wyszło, że nigdzie. No niestety, więc później po prostu poszłam i słuchajcie, yy, musiałam jechać dalej, żeby mi to wydrukowali, bo kurier przyjechał, a ja bym nie miała tej paczki, a to były badania, więc no wiecie, jednak chciałam mieć te badania wysłane.
Im dłużej tu chodzę, to słuchajcie, jest piękniej. Tylko że zimno, jak widać po moim nosie. Ale jest naprawdę super. Ojejku, dobrze tak naprawdę wyjść i pooddychać świeżym powietrzem. To jest pełno w ogóle tych traw, które są bardzo modne i ludzie je wkładają do wazonów. Dużo powiedziałam zieleni, ale teraz listków na razie nie ma. Szelest pod stopami, dajcie znać, czy lubicie. Ja lubię. Bardzo lubię kontakt z naturą, bardzo lubię przestrzeń i cenię takie miejsca, w których właśnie można pospacerować, pochodzić, zatrzymać się na chwilę, pomyśleć. Myślę, że każdemu jest to potrzebne. O. Zobaczcie. Tutaj prawie nikogo nie ma. W sumie to nikogo oprócz nas. O, jest nawet jakiś iglak. Także nie same liściaste. Ale jednak znaczna prze- przewaga. O, i o tamtych trawach mówiłam. Tam je można kupić w jakichś sklepach. E, ale też można sobie oczywiście gdzieś tak nazbierać, tylko to e, z tego, co się orientuję, najlepiej jest e, później sobie je troszeczkę spryskać na przykład e, lakierem do włosów. Zobaczcie, jakie śliczne. No czy nie piękne? No piękne. Cudne i tego naprawdę jest tutaj bardzo, bardzo dużo. Tam dalej. Ekstra. Powiem wam, że mogłabym tu chyba spędzać całe dnie. Siedzieć, podziwiać, chodzić, patrzeć. Ostrość.
Dajcie znać, czy wy lubicie takie spacery. Ze mną jest oczywiście wesoły ogonek. Eksploruje teren. Sprawdza, czy bezpiecznie. Też muszę, słuchajcie, patrzeć, bo podmokły teren. Co to było? Jezu. Jezu, słuchajcie, on się wystraszył patyka. A ja już myślałam, że to jest jakaś nora. Ja myślałam, że to po prostu jest jakaś nora, że wyskoczą lisy. Ale chcę wam pokazać, zobaczcie, jakie poświęcenie dla was. Dla siebie też. Zostań! O, płynie. Ślicznie. Hop! Cześć! Kilka dni później nagrywam to po tych klipach, które widzieliście ostatnio, jak byłam na spacerze z Reksiem. Ale powiem wam, że jakoś tak mi ten czas leciał i um, trochę te dni były takie na wariata. Dzisiaj już mamy w ogóle y, sobotę i jest koło dziewiętnastej, a ja przyszłam do łazienki i zaraz będę się zmywać, e, <laughs> robić demakijaż. A chcę, żebyście jutro miały tego vloga na kanale. E, no bo z uwagi na moje ostatnie samopoczucie nie pojawił się film w środę, natomiast no chcę, żeby pojawił się właśnie jutro. E, Zobaczcie, więc ja z moim pryszczem właśnie, który mi wyskakuje na brodzie, mogę wam, was zaprosić właśnie na ten film. W zasadzie to się z wami już pożegnać, bo to już jest końcówka. Także tamtę resztę mam zmontowaną i po prostu to sobie chciałam dograć i domontować, żeby się nie, żeby się nie było tak, wiecie, bez pożegnania. Także wybaczcie za to światło, no ale niestety takie są warunki, jakie są. E, jeszcze a propos właśnie tego, no to wiecie, no ja nagrywam ym, telefonem, nagrywam tak jak mam, takim sprzętem, jaki posiadam. E, Kiedyś w przyszłości oczywiście bardzo bym chciała, żeby mi się to rozwinęło i tak dalej, żeby ta jakość była lepsza i wszystko, żeby poszło, wiadomo, do góry. E, natomiast na razie jest tak, jak jest, więc mam nadzieję, że i tak Wam się <laughs> będzie to miło oglądało. E, I myślę, że no wiecie, to też jest takie bardziej swojskie. No, nagrywam teraz z takiej perspektywy, jak Wam nagrywam, ym, więc tak po prostu. Myślę, że fajnie się Wam poogląda tak czy siak. Jak ktoś lubi, to wiecie, jak to się mówi, jak się kogoś lubi, to można nawet słuchać i um, jak mówi o pomidorówce albo <laughs> o ogórkowej, także <laughs> wiem, że tutaj jest kilka takich osóbek, bardzo się z tego cieszę, bardzo, bardzo. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, za to, że byliście w tym vlogu ze mną, cieszę się bardzo, bardzo. No i widzimy się też w następnych i słyszymy w następnych filmach. Także pa, pa!
Mm.